Do aplikacji naszych produktów szczególnie polecamy dwa rodzaje siewnika. Siewnik ręczny, który wystarczy do około czterystu metrów kwadratowych powierzchni trawnika oraz siewnik na kółkach, który wystarcza do trawników nawet dwa tysiące metrów kwadratowych. Nigdy nie napełniaj siewnika nawozem na trawniku. Zrób to na betonie, tak żeby nawóz nie rozsypał Ci się na trawnik. W siewniku ręcznym mieści się trzy kilogramy nawozu i to wystarcza na sto metrów kwadratowych trawnika. W celu poprawnego nawożenia siewnikiem małym ustaw go na pozycji numer pięć. Rozpoczynając nawożenie, przesuń się metr wewnątrz trawnika. Na samym początku zacznij kręcić kotką, a dopiero później zacznij nawozić. Nawożenie należy przeprowadzić metodą krzyżową. Ustawienie małego siewnika na pięć w dwóch kierunkach, wzdłuż i w poprzek. Pamiętaj, jednorazowa dawka to trzy kilogramy na sto metrów kwadratowych. W siewniku ręcznym mieści się około trzech kilogramów regulatora P H, co wystarcza na około pięćdziesiąt metrów kwadratowych trawnika. Regulator P H rozprowadzaj, ustawiając w pozycji pięć na małym siewniku. Zrób to dwukrotnie, najlepiej metodą krzyżową. W jednym siewniku mieści się około czterech kilogramów wzmacniacza trawnika pogromcy mchu, który wystarcza na około sto metrów kwadratowych. Jeżeli Twój mech jest bardzo duży, powinieneś użyć dwukrotnej tej dawki. Zapamiętaj, że jednorazowa dawka wzmacniacza trawnika pogromcy mchu to od czterech do ośmiu kilogramów na sto metrów kwadratowych. W celu prawidłowego rozprowadzenia nawozów do trawnika użyj na siewniku ustawienia trzydzieści. Najpierw zacznij iść, później naciśnij spust. Idź normalnym, zwykłym tempem, nie śpiesząc się i przed końcem trawnika najpierw pójdź spust, a później zakończ. Zrób około dwa kroki i zrób to samo w odwrotnym kierunku.